Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na poglądanie sobie najlepszych, najciekawszych, najśmieszniejszych TikToków z Brawl Stars, moi drodzy. Zobaczymy, co w tym tygodniu Tymek dla nas przygotował. Jeżeli wy, moi drodzy, chcecie kolejny odcinek z oglądania TikToków, stawcie oczywiście łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również ten kanał, ponieważ jeszcze nie każdy z was subskrybuje, bo niektórzy oni nie wiedzą, że to jest mój drugi kanał, więc, moi drodzy, to jest kanał PandaOff, więc zostawcie tutaj suba, lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Oprócz tego wpisujcie kodzik Panda w sklepie, jesteście szefami, ostatnio tyle ludzi kupuje coś z kodzikiem Panda, że myślę, że niedługo trzeba zrobić kolejny jakiś potężny konkurs, moi drodzy, więc wpisujcie kodzik Panda. Dziękuję bardzo wszystkim za wsparcie, szczególnie, że niedługo wychodzi nowy karnecik, więc jak ktoś planuje kupić, no to pamiętajcie o tym kodziku Panda. Co my tutaj mamy ciekawego? Nic jeszcze nie ma, okej, możemy coś jeszcze tutaj otworzyć może. Nie, nic nie mamy. Dobra, no to przechodzimy już, moi drodzy, do TikToków. Co tutaj jest ciekawego? 200 IQ, skacze Kit na Piper. Piper, what? Czemu on nie dostał damage'a? Wytyfy, ej, co to było? Bo... Co? Nie, dobra, to jest... Coś tu jest nie tak, coś tu jest nie tak, nie wiem, o co chodzi, ale nie wiem, czemu to nie zadziałało. Okej, ziomek myślał, że to jeden z nich. <laughs> Jezu, on podał piłkę do miśka. Co on myślał, że... O właśnie, tu jest co on myślał. No myślał, że on kopnie piłkę. <laughs> Nie mogę. No niezły wariacik, chłop do miśka, co piłkę podaje. No niezły, niezły zadymiarz. Okej, brawlballik jakiś. Wybroniła to Max, dobra. Trafi bramkę. Nie, nie. Co ty... Nie, nie, już to tak ładnie miało wyglądać. Już miała iść tam prawą stroną, tam do góry. Pokonać tego, bo... Porażka, porażka, widzowie. Tutaj co my mamy? Oho, Mandy 3 fragi zrobi. Trafiła, teraz porobiła kogoś i teraz trafi ostatnim i porobi dwóch. No tutaj trafiła raz. Okej, tutaj ładnie przeleciało, no i dobije teraz tą Piper. No nieźle, nieźle, no to jest mocne. Jak coś takiego zrobicie Mandy, no to powiem wam, że nieźle, nie? No trochę musicie mieć farta. No ale żeby 3 kile zrobić, no to naprawdę nieźle. Okej. Dziewczyna ze mną zerwała, <laughs> dźwięk porażki z Brawl Stars. Ona kłamała, underdog. <laughs> Nie mogę. Dobra, to jest dobre akurat. Tutaj ból ucieka sobie, dobra. Mortis, co ty, człowieku, zrobiłeś? W ścianę chłop zdaszował. Nie no, mocny Mortis, mocny Mortis, widzowie. Najlepszy gracz Mortisa, nie? Niezły wariacik. Dobra, tutaj jest co, hejścik grany. Wydefią to. Nie zdążę wydefić. Nie, dobra, wydefili. Kruk pójdzie i podskoczy z hypercharge'em, ich porobi. A jeszcze tamta ma hypercharge'a. Okej. Ładnie, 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 ale no... Na 500 HP wybronić, no ładnie, ładnie, naprawdę udało im się, bo gdyby tutaj Leon już naładował atak kolejny, no to już by było GG, ale jednak im się udało, więc spoko. Okej, I'm <laughs> crazy with Dynamike, chłop nic nie trafił. Dobra. Okej, podskakuje. On go dosłownie dwa razy tylko zdaszuje i Dynamike'a nie ma.
No, a to jest solo w ogóle? Czemu ten Rico nic nie robi? Dobra, nie, mocne, mocne widzowie. Solo stan umysłu. Następnie co my tutaj mamy? Okej, Fang wjechał. El Primo skacze. Uuu, no niezłe łokieto tam im walnął, że ich porobił od razu. Ładnie, ładnie. Lećmy sobie dalej, co my tutaj mamy? Okej, nie zdążyła tutaj trafić, bo Mortis wydefił, okej. 6 sekund do końca. Okej, dobra, ma piłę. Mortis się cofa. No teraz Mortis nic nie zrobi, nie ma szans. Dobra, podanie do Szelki, podanie do Jackie i trafiają bramkę. No ładnie. Ale czy tu jest coś niesamowitego? No nie wydaje mi się. Następnie mamy akcję też na Brawlballu. Dobra, trafili mu bramkę. Jest Edgar z Hypercharge. Oj, oj, oj! Wszyscy w trójkę Hypercharge, no to GG, no to GG. No nie ma szans, że tam ci jakoś uciekną. Nie ma opcji, widzę, to już na pewno była bramka. Okej. Mega świnia, gracz 20k plus, 20 rare star dropów, 10k ma mityki i 8k ma legendarne. No niekoniecznie, niekoniecznie, ale no, może trochę, nie wiem, mi się wydaje, że to aż tak nie wygląda. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Okej. Brat spróbował OP taktyki z TikToka. No mówiłem wam, te taktyki z TikToka to nie działa, <laughs> widzowie, generalnie. To może fajnie wygląda na TikToku, ale one nie działają, więc nie grajcie nimi, bo spadniecie tylko. No Kruk ich sam wydefił w trójkę, więc no te taktyki z TikToka to nie są takie OP. Okej, wygrali rundę. Okej, zablokuję, a tam ult Mandy, tak myślałem, no. Niezły, niezły kiełek. Kiełek Gigachad, bez kitu. Kiełek Sigma, widzowie. Kiełek Sigma. No niektóre randomy są tak upośledzone, idą cały czas, nie patrzą, czy ktoś miał ulta naładowanego w tamtej rundzie, czy nie miał ulta i tak dalej. Okej, average Piper player. Aha, kiedy jest Piper na Piper. <laughs> Okej. Dosłownie jak dwa boty, nie? Patrzcie, idealnie w tym samym momencie, cyk, idealnie w tym samym momencie, no nieźle. Następnie, o, to będę ja kiedyś, widzowie. Jak będę miał swój dom, to będę miał kota i właśnie będę robił openingi z kotem. Chłop co robi, ty, dobre dropy ma. Ma takie dropy, jakby miał kod panda wpisany w sklepie, człowieku. <laughs> Ale ten kot ma wywalone, no nie co się dzieje. Tutaj tylko klika, a później to już znudziło mu się. O, teraz już mu się znudziło. Mitycznego sobie dropnął i wywalone ma tam sobie. Nawet nie ogarnia, co się dzieje. Dobra, tutaj co jest? Brawlballi grany. Frank coś zrobi jakąś, nie wiem, zastunuje trzech czy coś. Okej, no naklepie teraz trójkę. No ładnie, ładnie ten Surge tutaj wleciał. No trzeba przyznać, że tutaj naprawdę ładnie wleciał Surge'em. Następnie co my mamy? Showdownik jest grany, okej. Naklepie tabel czy nie naklepie? Odbiję sobie.
Ładnie, ładnie, ładnie. Ale się zrespił tamten wariacik jeszcze. Ale no już nie wiadomo, co dalej, bo to jest już znowu ten sam klip od początku. Dobra. Tutaj, moi drodzy, podaję temu, podaję temu. What? No, jeszcze bardziej powymyślajcie to, co to było w ogóle, człowieku, patrz, ten zultował, podał Krukowi, Kruk podał do Mortisa, Mortis kopnął tam, gdzie była ściana, bo ją rozwalił Colt. Czy to jest tak przekminiona taktyka, człowieku, powalone. Dobra, Edgar co oczywiście naklepał wszystkich, zbiera gemy i cofa na respa. Nie, no debil, padł, <laughs> nie mam pytań. Co to za odklejus? Okej, nie, naklepał Dynamike tamtego wariata. Nie, no dobra, El Primo, nie, dobra, ja nie mogę takich rzeczy oglądać, bo mnie telepie, jak widzę, co oni robią. Tepnęła ją, człowieku, ta co wyskakuje do strefy, nie, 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 jeszcze tamta przegrała, nie, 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 nie. Nie, ja nie mogę takich rzeczy oglądać, bo nie wiem, coś mi się dzieje, widzowie, jak widzę takie rzeczy. O, upośledzony tryb ktoś gra, no nieźle. Co tutaj się stanie? Leon na niewidce, no na easy może porobić Piper, więc zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. Okej. No nie mów, że będzie przerwa i że Piper została, tak? Nie, aha, okej, no bez sensu totalnie. Bez sensu, widzowie. Okej, tutaj co się dzieje? Dobra, naklepię tamtą nitę, tak, okej, dobra. Naklepię jeszcze tą Piperę, znaczy Piperę, Tarę. Uuu! To było dobre, chłopcu został przyciągnięty do ulta i w tym samym momencie walnął pod siebie atak, żeby Star Powerem podskoczyć. No niezły wariacik, nie, to mocne. Mocne, zobaczmy to jeszcze raz, to było dobre, widzowie, patrzcie, cyk, cyk, ładuje tutaj, wali ulta, pyk, pod siebie i ucieka. No to było dobre, to było dobre, widzowie. To naprawdę było dobre, dobra, Mandy tutaj naklepie go, okej. Zdąży? Zdążyła. Uuu, pokaż to, Oj, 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 triple killa chłopco zrobił na showdownie jednym ultem Mandy, no niezły wariacik. Dobra, ta ucieka, po co ucieka? Dobra, nie, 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 nie. Ja mówię, po co uciekała, człowieku, co ona odwaliła. Patrz to. Ucieka tam, żeby się tepnąć tamtym teleportem na dół i naklepać dwóch pod rząd. Nie, dobra, nie mam pytań. Co to, człowieku, było? Co to, człowieku, było? Nie, najmocniejsza akcja dzisiaj, najmocniejsza akcja dzisiaj. Ja sobie myślę, po co ona tam skacze, jak mogła się tepnąć, nie? No ale to już jest wyższy poziom IQ, ja takich rzeczy nie ogarniam. Ranked is balanced, also ranked. No, że będzie ten tryb z klepaniem cały czas safe'u, no właśnie, no. No trzeba banować po prostu takie postacie i wtedy możecie grać normalnie. Ale rankedy uważam, że są spoko. Teraz będzie nowy sezon rankedów niedługo. Od kwietnia wszyscy stracimy rangę, będziemy mieli znowu brąza i będą nowe modyfikatory, więc zobaczymy, jak się będzie grało na tych nowych modyfikatorach. Następnie, moi drodzy, co my tutaj mamy? Okej, ładnie naklepał. No ale Rico jak jest w takim miejscu, gdzie jest dużo ścian, no to on ma easy, tak szczerze, więc no nie było to jakieś giga trudne. No tutaj dobrze gadżet użyć. No tutaj też chłop idzie cały czas prosto w niego.
Ten edit wygląda, jakby był jakiś niesamowity, ale jakieś uposie grały na niego, no. Chłop tu kliknął gadżet, tam małpa nawet nie doskoczyła na niego, tylko gdzieś z boku. Ale no, generalnie spoko, spoko. Okej, no taktyka z kitem, nienawidzę tego szczerze. Ostatnio grałem, co ja grałem, knockouta chyba i właśnie tak też grali z tym kitem na plecach, to mnie tak wkurza. Masakra, to jest takie gówno, nie? To jest, widzowie, porażka totalna. Oni tylko czekają, cyk. No i trzecia postać ich leczy, nie dość, że Kit leczy Bibi, to jeszcze tam Poco czy Byron zazwyczaj jest grany i leczą jeszcze dodatkowo. Nic nie możesz zrobić, nie? To jest powalone. Następnie bro nie ma przeciwników, okej. Naklepie go? Aha, dał smutną minkę, nie naklepie go. On w ogóle nawet nie strzela, biedny Tik, widzowie. Biedny Tik, no patrzcie. Chłop ma wywalone, zwiedza mapy, to jakaś sezonówka, chłopie wczoraj grę pozna, nie wie, co się dzieje. Biega sobie. To Polak jest w ogóle, pisze pozostały zadymiarzy 4XD. To nieźle. Brawl Ball jest grany. Tepnie się, trafi bramkę, no tak myślałem. Ładnie, ładnie. I tyle, aha, okej, myślałem, że będzie jakieś przedłużenie jeszcze tej akcji. No co, no hypercharge, ulcik, no i tylko spamienie ulta i free kille ma, tak szczerze. A ja jestem ciekaw, czy to jest friendly gierka, czy to na serio? Znaczy na pewno ktoś miał tak na serio, ale akurat w tym wypadku wydaje mi się, że to może być friendly gierka. Oni się wszyscy kręcą jednocześnie, walą emotki. To jest raczej friendly gierka, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że to jest friendly gierka. Good random, probability, okej, że małe szanse na dobrego randoma. Ty random co? Random co porobił, człowieku, jeszcze Edgara naklepie, wystarczy, że podskoczy. Oj, teraz, aha, dobra. Odklejka tamtego Edgara. Gdyby Edgar nie podskoczył, a poszedł prosto na kruka, to by wygrał Edgar, bo on by się leczył jeszcze z zadawanych obrażeń. Ale no, ładna, ładna akcja kruka. Okej, ten kampi w krzaku, on może uciec. Aha, zrobią tą taktykę. Zrobią tą taktykę, no dobra, no to ma to sens. Ma to sens, no i tam ci padną. Tam ci padną od strefy, ten się uleczy. Zaraz się zrespi ta Charlie. Charlie walnie kokony. No i później easy wina mają, bo znowu jeszcze małpa się zrespi. Więc no, będą mieli winka. No, no spoko, to jest mocna taktyka, ale to też, to jest jak te taktyki z TikToka, to wam się uda raz na ileś meczy, więc po prostu nie jest to najlepsze rozwiązanie generalnie, ale dobra, zobaczmy sobie jeszcze, moi drodzy, ostatniego TikToka, co my tutaj mamy. Szelka, Hypercharge, ult zostaje wszędzie odrzucona i dobija Piperkę, która nie wiadomo w ogóle co się działo, nagle dostała szelkę pod łeb i przegrała. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeśli tak, łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!